Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik i witam was w odcinku informacyjnym dotyczącym y, wspólnego sezonu wraz z Piotrkiem. Jestem sam dzisiaj, Piotrek się pochorował niestety i poprosił mnie właśnie o nagranie takiego odcinka informacyjnego. E, Od razu mówię, macie wejść do Piotrka, zostawić łapeczkę w górę pod filmem i komentarz tam, żeby szybko wracał do zdrowia. E, No i co? E, Pierwsza taka informacja dotycząca naszego wspólnego sezonu. Jak wiecie, Piotrek wrócił na YouTube pod nowym nickiem. No jak Piotrek wrócił na YouTube, to trzeba też kontynuować nasz wspólny sezon, który już za został zaczęty w piętnastce. Został przeniesiony do siedemnastki na mapę Sosnówka, jak wiecie. E, oczywiście ten save to nie jest, nie jest save, który będziemy używać, bo Piotrek tam wszystko przywrócił e, do tego stanu, którego mieliśmy, który mieliśmy w piętnastce i w siedemnastce, który, w tych odcinkach, co były nagrywane w grudniu. E, no i tego, co do odcinków, to góra czterdzieści pięć minut, takie specjale będą, myślę, raz w miesiącu, tak jak było mówione, jak wznawialiśmy sezon w siedemnastce. E, no i e, odcinki, nic się nie zmieniło z odcinkami, odcinki będą w poniedziałki i w soboty. No a miał być, miało być rozpoczęcie sezonu w tym tygodniu w poniedziałek, ale będzie niestety w sobotę, ponieważ Piotrek się, mówię, pochorował, grypa go złapała, bo chłopak chory jest. I fajnie by było, jakbyście, mówię, do niego tam wbili i napisali coś miłego w komentarzu. No i postanowiliśmy, że jak Piotrek wyzdrowieje, to już na następny tydzień, czyli na następną sobotę będzie odcinek nagrany z Sosnówki, znaczy naszego wspólnego sezonu. I no myślę, że będzie bardzo, bardzo, bardzo fajnie, nie? Bo, wy, bo wam ta seria się podobała, bo zresztą jest nasz wspólny sezon, to wam się ta seria podobała. Ładnie z lajkami szliście pod to serią, ja byłem też zadowolony, Piotrek też był zadowolony. No i też proszę, nie spamcie mi i Piotrkowi pod filmami, dlaczego kolejne wznowienie, że pewnie tak znowu zawiesicie ten sezon i tego, i takie tam. Nie spamcie takich rzeczy, bo trochę będzie nas to wkurzało. Yy, I naprawdę nie będziemy nagrywać, jak będziemy mieli takie komentarze niemiłe, bo to nie z naszej winy yy, zostały sezony, został, sezon został wstrzymany. Pierwsza rzecz, pierwsze wstrzymanie sezonu, Piotrkowi komputer nie wyrobił, tak? Drugie wstrzymanie sezonu to Piotrka ma problemy tutaj z jednym użytkownikiem, ale to nie będziemy mówić o tym. Piotrek musiał kanał zamknąć. Sami wiecie, to ogląda tam moje filmy i to wie, o co chodzi. Nie tylko moje. Eee, I Tego. I mówię, i Piotrek powiedział, że już wszystko z nas następny tydzień ogarniemy i kazał właśnie nagrać mi taki filmik informacyjny. Ja wam mówię, że ruszymy z tym sezonem już na dobre, sezon będzie kontynuowany do końca. Więc co, ja już was chcę zaprosić na pierwszy odcineczek, który będzie już w następną sobotę. No i co, a ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcineczka lub live'a. Trzymajcie się, cześć!